Drodzy bracia i siostry, dzisiaj spotykamy się, aby zastanowić się nad czymś głębokim i przemieniającym, proroctwem Ojca Pio, które rozwija się przed naszymi oczami. Wyobraźcie sobie wielką rzekę, której wody, wcześniej spokojne, teraz płyną z siłą, przynosząc nadzieję i odnowę. Taką wiadomość odczuwamy w naszych sercach, wezwanie do działania i wiary. Każdy z nas jest niezbędnym elementem w tej wielkiej boskiej układance. Patrząc na dziedzictwo Ojca Pio, jesteśmy zaproszeni do dostrzegania ponad trudnościami, aby zauważyć, że nawet w cieniu światło prawdy świeci intensywnie. To zaproszenie do obudzenia naszej uśpionej wiary, do uwierzenia, że to, co niemożliwe, może stać się rzeczywistością. W tej chwili niech energia tego proroctwa odbija się w naszych duchach, jak łagodny powiew, który pieści twarz w ciepły dzień. Obyśmy otworzyli nasze serca i umysły, pozwalając, by ta wiadomość miłości i nadziei nas przemieniła. Jesteśmy razem w tej podróży, a z każdym krokiem obietnica oświetlonej przyszłości staje się coraz jaśniejsza. O Panie życia, w Twojej nieskończonej dobroci przychodzę do Ciebie, szukając zrozumienia głębi proroctwa Ojca Pio, które objawia się w naszych dniach. Uznajemy, że Ty jesteś autorem wszystkich rzeczy, a każde słowo wypowiedziane przez tego świętego jest echem Twojej prawdy, brzmiącym w naszych sercach i prowadzącym nas w duchowej podróży. Dziękujemy, Ojcze, że dajesz nam możliwość doświadczania znaków Twojej obecności pośród chaosu świata. Proroctwo Ojca Pio, które ostrzega nas o czasach, w których żyjemy, jest zaproszeniem do refleksji i nawrócenia. Obyśmy otworzyli nasze oczy i uszy, aby dostrzegać to, co jest objawiane w naszym otoczeniu, przyjmując lekcje, które przychodzą z wysoka. W każdym wyzwaniu, Panie, znajdujemy szansę na zbliżenie się do Ciebie. Niech światło proroctwa oświetli naszą drogę, odkrywając ukryte prawdy i wzmacniając naszą wiarę. Obyśmy, tak jak Ojciec Pio, byli narzędziami Twojego pokoju i miłości, niosąc nadzieję zmartwionym sercom, które nas otaczają. O Duchu Święty, odnów w nas żar wiary. Obyśmy byli jak rozpalone płomienie, odbijając boskie światło i rozpraszając ciemności, które próbują nas otoczyć. Niech wiadomość Ojca Pio inspiruje nas do życia z odwagą i determinacją, stawiając czoła wyzwaniom z pewnością, że jesteśmy pod Twoją ochroną. W tej chwili modlitwy wznosimy nasze myśli do Ciebie z wdzięcznością za każde otrzymane błogosławieństwo. Obyśmy uznali obecność sakrum w naszym codziennym życiu, przekształcając każdą chwilę w akt chwały.
Niech słowa Ojca Pio skłaniają nas do dążenia do świętości w naszych działaniach i myślach. Panie, pomóż nam dostrzegać znaki czasów. Niech proroctwo Ojca Pio przypomina nam o wadze czuwania i przygotowania, bo wiemy, że Twoje przyjście jest bliskie. Oby nasze serca zawsze były otwarte na Twoją wolę, pozwalając Twojej łasce kształtować nas z dnia na dzień. O boski Mistrzu, niech będziemy pielęgnować pokorę i prostotę, cnoty tak drogie Ojcu Pio. Idąc za Jego przykładem, niech będziemy dotykać życia innych, siejąc miłość i współczucie. Niech każdy nasz gest będzie odzwierciedleniem Twojej dobroci, rozświetlając światło nadziei pośród ciemności. W każdej modlitwie, w każdym akcie dobroci, niech czujemy moc proroctwa spełniającego się w nas. Obyśmy byli naprawdę zsynchronizowani z tym, czego niebo od nas wymaga, żyjąc w pełni boskiej miłości, która nas otacza i podtrzymuje. Amen. O Panie, dziękujemy za każdy znak Twojej obecności w naszym życiu. Słowa Ojca Pio brzmią w naszych sercach, pokazując, że wiara może przenosić góry i przemieniać rzeczywistości. Obyśmy zawsze dostrzegali małe i wielkie błogosławieństwa, które nas otaczają, jak światło, które promieniuje z chwalebnego świtu. Chwała Tobie, który spełniasz swoje obietnice w zaskakujący sposób. Z każdym dniem jesteśmy świadkami tego, że proroctwo Ojca Pio spełnia się w naszej podróży. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, niosąc miłość i nadzieję wszystkim, których spotykamy, odzwierciedlając wielkość Twoich planów. Chwalimy Twoje imię, bo pośród ucisku znajdujemy pocieszenie w słowach proroczych. Każda trudność to okazja do wzrostu i odnowienia. Patrząc na dzieło Ojca Pio, przypominamy sobie, że cierpliwość i wiara są kluczami, które otwierają drzwi do boskiego cudu. Błogosławiony bądź, Panie, że prowadzisz nas pośród burzy. Echo kazań Ojca Pio inspiruje nas do dążenia do świętości, nawet gdy droga jest wąska i wymagająca. Oby nasza wdzięczność wyrażała się w konkretnych czynach miłości wobec innych, rozbrzmiewając Twoją dobrocią. Tobie, która jesteś źródłem wszelkiej mądrości, składamy dzięki za jasność, którą otrzymujemy poprzez słowa Ojca Pio.
W każdej modlitwie znajdujemy siłę do kontynuowania, a w każdej boskiej odpowiedzi jeszcze jeden powód do uwielbienia. Oby nasze serca były zawsze otwarte na Twoje objawienia. Ojcze, celebrujemy Twoją wierność. Proroctwo, które spełnia się na naszych oczach, jest zaproszeniem do przemiany. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej łaski, żyjąc z sercem pełnym wdzięczności za wszystko, co zostało już dokonane i za wszystko, co jeszcze ma nadejść. Chwalimy Cię za każde życie dotknięte przez wstawiennictwo Ojca Pio. Niech jego światło nadal świeci, prowadząc tych, którzy szukają prawdy i uzdrowienia. W każdym geście miłości dostrzegamy Twoją działającą rękę, prowadzącą nas do nowego poziomu komunii z Boskim. Na koniec składamy dzięki, Panie, za wspólnotę, która formuje się wokół tej odnowionej wiary. Niech jedność, o którą zawsze wołał Ojciec Pio, urzeczywistni się wśród nas, czyniąc nas jednym ciałem w poszukiwaniu świętości i pełni miłości, która pochodzi tylko od Ciebie. Dziś wielu z nas zmaga się z samotnością w tłumie. Niech zobowiążemy się do szukania towarzystwa tych, którzy nas otaczają, oferując uśmiech, słowo otuchy lub po prostu naszą obecność. Niech ta postawa miłości przybliża nas do Boga, który jest źródłem całej komunii. W wyścigu życie wyzwania zdają się rosnąć z każdym dniem. Niech każdy z nas zobowiąże się działać z uczciwością i pasją w naszych działaniach. Robiąc to, budujemy nie tylko lepszą przyszłość, ale także odzwierciedlamy boskie światło w naszych codziennych czynach. Zdrowie psychiczne to pole, które zasługuje na naszą szczególną uwagę. Niech poświęcimy się dbaniu o nasz umysł, szukając wsparcia, gdy jest to potrzebne i praktykując wdzięczność na co dzień. Ta praktyka pomaga nam dostrzegać życie nowymi oczami i odnajdywać pokój, którego tak pragnęliśmy, zbliżając się do celu, jaki Bóg ma dla nas. W relacjach często napotykamy bariery, które nas oddalają. Niech będziemy narzędziami pojednania, zawsze gotowymi do przebaczenia i proszenia o przebaczenie. Kiedy zobowiązujemy się kultywować miłość bezwarunkową, tworzymy sprzyjające środowisko, w którym Bóg może mieszkać wśród nas, przekształcając nasze interakcje. Edukacja i ciągłe uczenie się prowadzą nas do drogi ewolucji. Niech zobowiążemy się do poszukiwania wiedzy z pokorą i ciekawością, ponieważ każda nowa nauka jest okazją do zobaczenia świata przez pryzmat boskiej mądrości. Niech to poszukiwanie sprawi, że będziemy się rozwijać i zbliżać do Boga. Wyzwania finansowe mogą być również źródłem niepokoju.
Niech praktykujemy hojną postawę, pomagając tym, którzy są w trudnej sytuacji i ufając, że Bóg zapewni to, czego potrzebujemy. Ta postawa bezinteresowności łączy nas z sercem Stwórcy, który troszczy się o każdego z nas. W chwilach niepewności łatwo poddać się lękowi. Niech zobowiążemy się do kultywowania odwagi i nadziei, pamiętając, że Bóg zawsze jest przy naszym boku. Stawiając czoła burzom życia z wiarą, odnajdujemy siłę i odporność, które prowadzą nas ku nowym horyzontom. Zobowiązanie do duchowości to nie tylko praktyka, ale podróż. Niech poświęcimy czas na modlitwę i medytację, starając się lepiej zrozumieć plany Boga dla naszego życia. Ta przestrzeń refleksji przynosi nam klarowność i pomaga dostrzegać ścieżki, którymi powinniśmy podążać. Na koniec niech zjednoczymy się w wspólnocie, nie tylko po to, aby dzielić się radościami, ale także, aby wspierać się w trudnych chwilach. Miłość braterska jest potężnym świadectwem obecności Boga wśród nas, a każdy akt solidarności przybliża nas do Jego serca. Chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność każdemu z Was za dołączenie do nas w tej potężnej modlitwie. Wasza obecność i wiara są światłami, które oświetlają naszą drogę i wzmacniają naszą duchową podróż. Kończąc ten szczególny moment, zapraszam wszystkich do kontynuowania modlitwy, ufając, że proroctwo Ojca Pio spełnia się w naszym życiu każdego dnia. Niech będziemy narzędziami pokoju i boskiej miłości, odzwierciedlając nadzieję w każdym geście i słowie. Niech przesłanie tej modlitwy rozbrzmiewa w waszych sercach i niech każdy z was niesie tę transformującą energię do swojego codziennego życia. Pamiętajcie, moc modlitwy jest stałym zaproszeniem do intymności z Bogiem. Wychodząc stąd, zastanówcie się, jak możecie być agentami zmiany i miłości w swoich społecznościach. Razem utrzymujmy ten płomień, zawsze szukając większej więzi z Boskim. Idźcie naprzód z wiarą i odwagą. Niech Bóg was błogosławi w wielkim stopniu. Amen.